Adapter montażowy wraz ze złączkami serii 221 to często wykorzystywany element w filmach na moim kanale Vteka. Złączki przeznaczone są zarówno do przewodów jednodrutowych, jak i linek. Montaż złączki w adapterze. Można nim zastąpić tradycyjne listwy zaciskowe. Płytka odciążająca przewody do mocowania na adapterze. Po zastosowaniu płytki odciążającej przewody można je w łatwy sposób unieruchomić.
Po zastosowaniu adaptera kątowego możliwy jest montaż poziomy na szynie DIN. Umieszczony w pustce połączeniowej umożliwi łatwy i szybki montaż przewodów. Proszę nie zapomnieć o subskrypcji, o komentarzu, o pozostawieniu łapki. Dziękuję za uwagę.